Jest, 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 mam to, mam to! Odkrywca Historii, sklep z wykrywaczami metali oraz rodzinka detektorystów.pl zapraszają na film. Siemaneczko, siemaneczko, witamy Was z plaży w Stegnie. Przyjechaliśmy sobie na 2 dni tutaj poprowadzić poszukiwania.
Poopalać się I pływać.
Właśnie i popływać. I nie tylko właśnie poprowadzić poszukiwania, także ja biorę wykrywacz, idę na plażę, a dziewczyny
Ja się opalam, a Hanulka będzie pływać.
wszystko wyjaśnione. Natomiast jest tutaj przy tej temperaturze tysiące ludzi. Poczekamy, aż zejdą z plaży, żebym ja mógł sobie wejść i spokojnie poszukać.
Bardzo dużo.
Natomiast dziewczyny mogą już prychać do wody.
Ale Krzysiek już jest w gotowości.
W gotowości. Jest moc. Nie mogę się doczekać, aż odpalę wykrywacz metali, bo spodziewam się tutaj bardzo dużo
Monet.
tu.
Złota.
No, to się okaże. Ja po rozpoczęciu poszukiwań mam już 20 groszy. Natomiast tutaj też mam jeszcze sygnał. Zaraz zobaczymy, co to jest. Taki pewny sygnał na monetę. A, jest tutaj, zobaczcie. I jest piątaczek. <laughs> O to chodzi. Dzisiaj zapowiada się bardzo dobrze. Jest 5 zł z ziemi i 20 groszy wcześniej. Także plaża w Stegnie przywitała mnie dzisiaj już poważną kasą, bo 5,20 na starcie. Także co tutaj się będzie działo, zobaczycie, bo ja wierzę w to, że tu będzie mega ciekawie. A dziewczyny dzisiaj nie chcą chodzić z wykrywaczem?
Nie chcą, bo się kąpią i zbierają muszelki.
Muszelki. A jak tam jutro? Poszukiwania będą?
Jutro najpierw będzie opalanko i kąpanko, a potem będą poszukiwania.
Hania, co byś chciała jutro znaleźć?
Nie będę szukać. Nie będzie szukać.
Nie będzie szukać, będą się opalać.
Nie wiesz, jak jest nad morzem, ona tylko by się kąpała.
Hania nie będzie jutro szukać, ale jak to z Hanią, jak to z dzieckiem, różnie bywa. Myślę, że rano, jak chwycimy po śniadaniu wykrywacze, to ją zmotywuje to, żeby sama też prowadziła poszukiwania. Dzisiejsze poszukiwania to ostatni weekend szczytu sezonu wakacyjnego w Stegnie. Pochwalę Wam się widokiem, ile osób przyszło, żeby zobaczyć zachód słońca.
Tysiące ludzi, tysiące osób oglądających oto te wydarzenie, zachód słońca. A ja muszę teraz czekać, aż wszyscy zejdą z plaży, żeby z powrotem wejść na poszukiwania, no bo tu jest tak ciasno, że wykrywacza metali, cewki nigdzie nie włożę. No nie ma takiej możliwości. No zobaczcie sami, zobaczcie, jak to wygląda. Do wieczora będą prowadzone poszukiwania, a później po nocy wrócimy tutaj rano i będziemy dalej próbować znaleźć jakieś tam złotówki, no i tą biżuterię, na którą tutaj człowiek się czai jak lis. Słońce zaszło za horyzont, wszyscy schodzą do domu, a my dalej będziemy prowadzić poszukiwania. I pierwsze sygnały, które mnie zaczepiły, to 2 grosze i 10 groszy. A na oko zobaczcie, jaka znajdka. Jeszcze dokładnie nie wiem, co to jest, ale coś, co przypomina jakieś klocki Lego, ale to zapytamy Hani, ona pewnie będzie wiedziała, co to jest. Podnoszę sygnał, który mnie zaczepił. Gdzie jest to moneta? Jest to guzik i to guzik jakiś stalowy, ciężki. Zobaczcie, ludzie uciekają z plaży. Jutro będzie co robić, bo za chwilę zrobi się ciemno i trzeba będzie kończyć poszukiwania. A tym razem zrywka. Ciach. Oczywiście też jest i kapselek, no bo tego tutaj nie może zabraknąć. I jest kolejna moneta dwuzłotowa. O, i muszelka nawet dla Hani. A dzisiaj będę Was żegnał. Uciekam do busa, do dziewczyn, żeby się wyspać i rano poprowadzić też tutaj poszukiwania. A wracając jeszcze do busa, zobaczcie, znalazłem jedną złotówkę, która się zaświeciła. Tu jest kolejna dwójka i jeszcze Z. Także w tych miejscach, gdzie idzie się za potrzebą, też jeszcze tego jest. No jest sezon w pełni, a w sumie się kończy. No i są takie niespodzianki. Witam Was serdecznie w kolejnym dniu. Nocka przebiegła nam spokojnie, jesteśmy wypoczęci i gotowi do dalszych poszukiwań. Na dzisiejszych poszukiwaniach też jedni z najlepszych detektorystów w Polsce, Darek i Piotrek. Piotrek. No i nawet tego nie zaprzeczyli, ale tak jest.
Jest otwarcie poszukiwań, jest sygnał. O, jest tutaj moneta. Co to jest? A co to jest? A co to jest? A co to jest? A jest to... Co to jest? Już sobie patrzymy. Zagraniczna moneta. 10 centów, ale jaki ładny stan. Także też tutaj obcokrajowcy na tej plaży w Stegnie przebywają. A zobaczcie, jakie dzisiaj spokojne morze. Kolejny sygnał to kapsel. Zrywka. Kolejny kapsel. Jest, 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 mam to, mam to. Eksplozja radości. No ale to, co mam tutaj za sygnał, co leży na piasku, było długo wyczekiwane. I jest, jest, jest. <laughs> Musiałem najpierw przynieść panel, bo mi spadł. Ta moja radość przyniosłaby straty, a to, co znalazłem, z czego się cieszyłem, to zobaczcie. To jest piątka, piątka, która od rana mi prześwitywała. Znaleźć piątkę, no i jakieś sreberko. Pierwszy cel jest zaliczony, teraz szukamy drugiego celu, czyli jakiejś fajnej, srebrnej biżuterii. A czy się uda? Nie wiem. Jestem tak nastawiony, że może coś wygrzebię. Jest sporo tutaj śmieci, jest sporo tutaj już monet, jak się okazuje. A czy będą w Stegnie jakieś inne ciekawe rzeczy w piasku? Za chwilę się dowiemy. Piotr ma fajny zestaw, sobie skomponował na plażę, bo ma XP Deusa 1 z białą cewką. Te białe cewki są wysokoczęstotliwościowe i wrażliwe na drobnice.
No, to jest takie akurat...
Dlatego kosi cały czas.
O!
Kosi. O, jaki piękny dźwięk.
Znaczy piękny, jest trochę szarpiący. Zawleczka albo 5 zł.
No, ID jest takie w miarę precyzyjne przy tych.
A.
O! O!
Się zazłociło, nie?
Się zazłociło. Ja też miałem wcześniej piątkę, było eksplozja radości. Teraz Piotrek, także gratuluję.
Dziękuję, szefie.
No, na gofra będzie.
Do skarbonki. Pyk, pyk. I tak w ogóle to polecam tą torbę. Naprawdę mega. Jest siateczka od dołu, wszystko się wysypuje. Mamy oczyszczone fanciki po wyjściu z plaży, po skopania.
A ile ty już tych złotóweczek tu masz?
A, to wiesz. Wieczór też był obfity.
<laughs> Tuż na skraju morza jest sygnał i jest kolejna moneta. Tutaj sobie leży w cieniu. Jest to złotówka, która pewnie została wychwycona przez wykrywacz, no bo leżała sobie tutaj praktycznie na wierzchu.
Cyk, pyk, myk i kolejna zrywka. Darek, łowca okazów, wyhaczył 2,50. A co tam masz tutaj tej drugiej kupce?
A to z wczoraj.
Z wczoraj? No wczoraj nie nagrywałem. Wiem, że to są najlepsi poszukiwacze na świecie. Także trochę tego jest, nie?
Troszeczkę, trochę jest. Chociaż z tej strony plaży jest jakby troszeczkę mniej. Ale po tym jak wczoraj widzieliśmy tutaj tysiące detektorystów <laughs> mijających nas. Chociaż nie do końca chyba umieli łowić trochę. Bo tak widać, że to było bardziej taka przygoda niż szukanie.
Łowcy.
Proszę bardzo, proszę.
Proszę bardzo, przyjdziemy do Piotrka.
Kapsel.
W jednym dołku.
O!
Zobacz, i na gumę Orbit już będzie.
<laughs> Ile tam jest?
O! 60.
Guma Orbit. O!
62 grosze. Guma Orbit.
62. Panowie, potwierdzam tą opinię, którą zapoczątkowałem na początku poszukiwań. Jesteście the best.
Krzysiu, spójrz na lewo, co się dzieje. Czuć pieniądz.
Zapełniają się plaże.
Czuć pieniądz.
<laughs> Jest kolejny sygnał i już wiem, co to jest, pomimo że jest to w piasku. Poznałem po ID. O, 60 obstawiam na złotówkę. Obstawiam na złotówkę. Gdzieś to tutaj jest. Gdzieś to tutaj jest. Gdzieś to tutaj jest. Gdzie to jest? Gdzie to jest? Ach. No patrzcie. No patrzcie, no patrzcie. Żebym się czasami nie zdziwił. Ach. No dobra. Biorę sito do pomocy. Ach, biorę. Ach, jak widzicie, w piasku nie jest tak łatwo znaleźć cokolwiek. Nie ma, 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 nie ma. Ale będzie, bo wyciągam propointer. Tu gdzieś jest. A, jest. Co to jest? A, <laughs> tak jak mówiłem, jest to złotówka. <laughs> Jest tutaj nasz łowca okazów i łowca ciekawych rzeczy, ale fakt, Piotr, zawsze masz szczęście i farta. Coś tutaj też tańczy, też wywija i nie ma, nie ma, nie ma.
A, nie ma. Jest. Patrz, ale może przeleci przez sitko.
Co masz? O, ale maleństwo.
Ale maleństwo. Zobaczcie, jakie maleństwo. Te wykrywacze widzą takie drobne, srebrne zawieszki. Ja chciałem to znaleźć, ale jeszcze się nie udało. To wszystko przede mną. Piotr, nic, coś się nie cieszysz?
Ci powiem, niewyspany jestem.
<laughs> Trzeba było.
Chyba te dziki z Krynicy przeprowadziły się do Stegny w tym roku i strasznie mocno warczały w nocy.
No. A wracając do zawieszki, zobaczcie, ona jest z jakimiś kamykami, tak? Piękna, piękna biżuteria, piękna. Gratuluję. Ja też mam za zadanie coś takiego dzisiaj znaleźć.
O to
Piątkę znalazłem, to jeszcze zawieszkę.
Krzysiu, no teraz możesz do tego do kompletu doszukać łańcuszka.
A no faktycznie, to szukamy go.
Także... Ale się błyszczy. Zawleczka albo 5 zł.
Chłopaki analizują sygnał. Na co stawiasz, Darek?
U mnie zawleczka albo 5 zł.
Zawleczka.
Sprawdzaj.
Sprawdź.
Sprawdzaj, sprawdzaj mój sygnał.
A Pitrek, na co obstawiasz?
5 zł, bo bije mocno. ID takie same jak zawleczka, ale...
Nie.
Pobrał.
Pokaż, co masz.
Pobrał.
Zawleczka.
Darek, widzisz?
Ale prawie było.
Lekko go okłamałem, bo wiedziałem, że...
Czyli kto miał rację?
Znaczy, Darek miał rację, ale... Ja wiedziałem, że będzie...
Lekko go <laughs> Ale letko czy lekko?
Lekko. Ja wiedziałem, że będzie zawleczka, nie chciałem się kopać.
<laughs> Teraz tak mówisz i podwójną rekompensatę bierzesz.
Kolejne znalezisko, ale tym razem na oko. Trochę się uśmiałem, trochę się ubawiłem. Czyżby to był dla mnie jakiś znak? O, smoczek, zobaczcie. Dzieciństwo, miłość i tego typu rzeczy się z nim kojarzą. Nadszedł ten moment, że trzeba opuścić plażę. Już tysiące ludzi wyrzuciło koce, położyło się na te koce, żeby dogrzewać swoje ciała, opalać się i też się kąpać. Dla mnie poszukiwacza to jest sygnał taki, że wyłączasz wykrywacz i schodzisz z plaży. Natomiast zanim pójdziemy z plaży do busa, pokażę Wam jeszcze, co udało mi się dzisiaj znaleźć. Podejdziemy sobie do mojego stanowiska, gdzie będziemy liczyć monety. Dwie piątki, dwie dwójki, cztery jedynki, cztery dziesięciogroszówki, 2 grosze, no i te 10 centów. Także razem 10, 14, 16, 18, 40 monetach, a w sumie 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14 monet, czyli nie jest tak źle. Trzeba się cieszyć z tego, co jest, bo to w sumie 2 godziny poszukiwań. Jeszcze podejdziemy do chłopaków, zobaczymy, co łowcy okazów znaleźli, jaką kasę, ile biżuterii. A ja przyłapałem tutaj chłopaków na zimnym i przy liczeniu kasiory. Piotrek uśmiechnięty, widzę dużo bilonu, Darek nieco mniej, ale zaraz przepiję tą porażkę.
Darek mówi, że zaraz zamieni na Deusa.
<laughs> Już idę do was, liczymy to, co wy macie. Darku, prosimy cię o podsumowanie i słowo
Na niedzielę.
odnośnie dzisiejszych poszukiwań.
Moi wierni. <laughs> Nie no, dziś i wczoraj, co prawda Troszeczkę nam powychodziło, ale i tak pustynia, pustynia. Jak na tyle ludzi, to myślę, że ludzie zaczynają płacić więcej kartą i mniej gubią.
7, 9, 11, 12, 13, prawie 14 zł.
Niestety.
Nie jest tak źle, to ja tak samo mam, także nie jest.
Nieźle, to akurat na jedno <laughs> mrożone.
Pokażemy na jedno co. Także jest. A nasz Pitruś co tam, jak tam?
Ja Darka słów nie potwierdzam. Jak widzicie, determinacja, doświadczenie i deus.
Robi swoje.
A to był wybieg taki chyba
Robi swoje.
No.
już.
No to zaczynamy liczyć. Zobaczcie, ile znalazł Piotrek. 5, 10, 15, 20, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37,
37,50.
37
38, no 39 zł i ten mały rodzyneczek, który się trafił.
w postaci tego pierścioneczka. Znaczy pierścioneczka, zawieszki.
Zawieszka chyba. A to złotko? Nie.
Nie, nie, nie.
Nie, niestety nie.
Także kupa kasy na stole.
I wasze zdrowie.
I dasz dół.
I dasz dół. W sumie, jeżeli chodzi o naszą trójkę, jakby to zliczył, ja miałem 18 z kawałkiem, ty też, Darek, 18, to 36,
18.
Ja 38, jakieś 74 zł wychodzi coś takiego.
38, 70 w 2 godziny, czyli
No wczoraj troszkę tak parę groszy.
no tak. Także generalnie uważamy poszukiwania za udane i opijamy to zerówką jako nasz sukces w Stegnie, na plaży w Stegnie.
Jakby nie patrzeć, zakończenie sezonu, nie?
Już na miejscu w busie, po poszukiwaniach, Ewelinka chciała coś nam powiedzieć.
Tak. Spójrzcie, kto nas w nocy odwiedził. Tak mi się wydaje, że to było w nocy, no bo jak się kładliśmy, to tego nie było. A rano wstajemy, a tu taka miła niespodzianka za wycieraczką. Naszyweczka od Brzescy Poszukiwacze Historii. Pozdrawiam Was serdecznie i dziękujemy za naszyweczkę.
A tu Hania sobie odpoczywa, bo za chwilę pójdzie na plażę się kąpać. Lubisz, Hania, się kąpać?
Uwielbiam.
Uwielbia się kąpać.
Ale nad jezioro bardziej.
Bardziej nad jeziorem, a nad morzem nie?
Nie. Nie obecnie.
A panie dokąd idą?
Na plażę.
Na plaży fajnie jest.
A teraz przyszedł czas na to, żeby Hania i Ewelinka trochę popływały, trochę się pobawiły, no bo przyjdzie ten czas, że musimy pakować się i wracać do domu.
I tak dobiegł ku końcowi nasz dwudniowy pobyt w Stegnie nad morzem, gdzie odpoczywaliśmy, ale też prowadziliśmy poszukiwania. W troje znaleźliśmy 75 ziko. Sprzątnęliśmy dużo śmieci z plaży. Miałem znaleźć też biżuterię, natomiast nie udało mi się, aczkolwiek nie cieszę się z tego powodu, bo w tym piasku to zawsze są czyjeś zgubione lub pozostawione rzeczy. Natomiast w naszych poszukiwaniach nie jest najważniejsza ilość znalezionych monet czy biżuterii, ale sama frajda chodzenia z wykrywaczem metali. Pozytywnie nastraja mnie widok dziesiątek poszukiwaczy na plażach. Okazuje się, że poszukiwania są już w Polsce bardzo popularne i każdego dnia na plaży możemy spotkać, tak jak wcześniej mówiłem, dziesiątki, a licząc w miesiącu setki poszukiwaczy, którzy wybierają się na urlopy, wybierają się na odpoczynek, żeby zaczerpnąć jodu, wypocząć, ale też poprowadzić poszukiwania. I to jest takie bardzo pozytywne, jeżeli chodzi o naszą pasję. U nas szybko minęły te 2 dni. Były poszukiwania, był chmiel, był grill i też było dużo śmiechu i radości. Nie wszystko udało się zarejestrować kamerą, no bo dużo działo się wieczorem, a kamera niestety w nocy nie za bardzo łapie dobrej jakości kadry, ale mogę Wam tylko podpowiedzieć, że już chciałbym z powrotem wrócić, żeby znowuż przeżyć tak wspaniały weekend na plaży w Stegnie, nadmorskiej plaży w Stegnie. Tymczasem będę się z Wami żegnał. Chcę Was wszystkich pozdrowić, życzyć Wam codziennie uśmiechu na twarzy. A jeżeli chodzi o nasz film, zostawcie subika, lajka i taktyczny komentarz. Do zobaczenia w następnym odcinku, ale następny odcinek to już nie będzie z plaży, tylko z pola. OdkrywcaHistorii to sklep, który prowadzi sprzedaż wykrywaczy metali, cewek, propointerów, jak również magnesów neodymowych. Prowadzimy sklep internetowy www.odkrywcahistorii.com, jak również sklep stacjonarny w miejscowości Susz.
Prowadzimy również sprzedaż ratalną, raty 0% paju. Pozdrawia Was obsługa sklepu Krzysiu
i Ewelinka.